Jeżeli chodzi o komisje śledcze, rozmawiamy o nich i one będą w tym parlamencie. I jest jakiś wstępny zarys tego, jak mogłyby wyglądać, natomiast w tym pierwszym oczywiście etapie. Natomiast dziś przed nami stoją zadania absolutnie podstawowe. Musimy we wtorek najbliższy wykreować wszystkie komisje sejmowe. Musimy je ruszyć do pracy, bo one muszą się ukonstytuować. Mam nadzieję, że Prezydium Sejmu zgodzi się ze mną, że powinniśmy jak najszybciej zacząć procedować już realne, przynoszące coś ludziom projekty ustaw. I wierzę, że stanie się to bardzo szybko po wszystkich tych kwestiach formalnych, które dziś mamy do załatwienia. Nie wiem, czy komisje śledcze to jest temat akurat na przyszły tydzień i na te posiedzenia w przyszłym tygodniu. Natomiast wydaje mi się, że w tym roku będziemy musieli tę procedurę zacząć. A dla mnie, jako dla marszałka Sejmu, będzie szalenie ważne, żeby te komisje śledcze nie były kolejnymi teatrami politycznymi, których już w tym gmachu oglądaliśmy często bardzo dużo, tylko realnymi komisjami, które w realny sposób, wyposażone w realne kompetencje, będą ustalały prawdę, będą ustalały fakty i będą mogły zająć się później innymi rzeczami. A więc nie przewiduję ciągnących się miesiącami oper mydlanych, które będą tylko i wyłącznie pożywką emocjonalną. Chciałbym mniej, szybciej, bardziej precyzyjnie, tak żebyśmy szybko zaczęli ludziom przynosić efekty naszych prac, a nie lansowali się w mediach jako niewzruszeni sędziowie przesłuchujący świadków.